Istotą każdego sportu jest rywalizacja. Istotą każdej rywalizacji jest zwycięstwo. Każdy zawodnik w każdej dyscyplinie, kiedy ciężko trenuje, czeka na ten dzień rywalizacji, bo ten dzień ma być podkreśleniem jego pracy, jest owocem jego pracy. Czeka on, czeka najbliżsi, czeka trener. Dla wszystkich jest to też ocena tej pracy. Na ile my pracujemy, jak pracujemy.
Witam bardzo serdecznie. Program Football od juniora do seniora, kanał klubowy Delty Warszawa, Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Jest ze mną prezes Delty, Andrzej Trzeciakowski. Witam cię, Andrzej.
Wiecznie żywy, dzień dobry.
Wiecznie żywy, a tematów nam nie brakuje. Niedawno rozmawialiśmy o sytuacji związanej z młodzieżowcem, przepisem o młodzieżowcu w Ekstraklasie, ale też szerzej, jeśli chodzi o wykorzystanie i ścieżki rozwoju młodych zawodników. Natomiast dzisiaj troszeczkę jakby zupełnie przeniesiemy się w dół tej hierarchii szkolenia, prawda? Czyli do tych najmłodszych roczników. Hasło programu jest takie: hipokryzja gry bez wyników. Jest to hipokryzja, że PZPN narzucił już ponad 3 lata temu, tak, prawie 4 lata temu, z początkiem kadencji aktualnego prezesa Cezarego Kuleszy i wiceszefa do spraw szkolenia Mateńki, jakby tą grę bez wyników, jeśli chodzi o najmłodszych?
Pozwól, że ja bym chciał zacząć, jeżeli mogę oczywiście, żebyśmy najpierw od omówienia trochę sytuacji, a skończymy, no bo jaka jest sytuacja?
Proszę bardzo.
W ogóle zacznijmy od istoty. No, istotą każdego sportu jest rywalizacja. Istotą każdej rywalizacji jest zwycięstwo. W związku z tym każdy zawodnik w każdej dyscyplinie, kiedy ciężko trenuje, czeka na ten dzień rywalizacji, bo ten dzień ma być podkreśleniem jego pracy, jest owocem jego pracy. Czeka on, czeka najbliżsi, czeka trener. Dla wszystkich jest to też ocena tej pracy. Na ile my pracujemy, jak pracujemy. I oczywiście w szkoleniu dzieci i młodzieży, szczególnie tym na samym początku, wynik nie jest celem, jest efektem szkolenia. I tak powinien być postrzegany i tak się szkoli trenerów. Natomiast musi być. Ja przez wiele lat pracuję. Ja powiem szczerze, nie widzę sytuacji, w której poprzez likwidację gry na wynik w młodszych kategoriach wiekowych doszłoby do jakiejkolwiek różnicy na plus, a więcej, zaraz dojdę do tego, uważam, że doszło na minus. Co się dzieje? Kiedyś zaczynaliśmy rywalizować, pierwsze półrocze, losowo zespoły były rozdzielone, rywalizowano, po pierwszym pół roku ci, którzy zwyciężali, według drabinki była pierwsza liga, druga, trzecia, czwarta. Zespoły grały na swoim poziomie, czyli między sobą, no bo podstawą, tak jak w nauce języka. No, jeżeli ja nie znam języka w ogóle, a ty go już znasz całkiem nieźle i my pójdziemy na jedne lekcje do jednego nauczyciela, no to jak będzie chciał nauczyć mnie, którego nie znam wcale, będzie musiał robić rzeczy, które są dla ciebie nieprzydatne. Kiedy będę chciał uczyć ciebie, no to ja będę siedział z otwartymi oczami.
Oczywiste.
Tak jest z piłką. To jest tak jak język. No umiesz? Nie umiesz. W związku z tym Teraz jest to pomieszane. Ludzie, czyli trenerzy, zgłaszają swoje kluby, że są trzy poziomy. Wysoki, średni, zaawansowany. No i trafiają się niestety perełki, bo wszyscy uważają, że poza nielicznymi przykładami, że są lepsi niż są. No i potem gra się rywalizację, no bo znowu gra się, tego wyniku nie ma. Ale przecież o ten wynik wszyscy grają, bo strzelają bramki. Czyli my wyniku nie podajemy, ale i zawodnicy wiedzą, że wygrali 5-0, czy przegrali 5-0. Wiedzą to rodzice, kibicują i klaszczą, liczą bramki swoim dzieciom, czyli dalej wszyscy wiemy, że jest wynik. Jedynym, że go nie ma w tabeli. No i teraz trafiają się nam sytuacje, że zamiast być poukładana rywalizacja, w której to rywalizują zespoły na podobnym poziomie, to trafiają nam się bardzo często ligi. Praktycznie cały czas tak jest. Ponieważ jest bardzo dużo grup na tym samym poziomie, no to te silniejsze zespoły są porozbijane, podakładane są średnie i słabe, no i potem poziom tych rozgrywek jest bardzo często taki. Mój trener zgłasza mi z dyrektorem, że mówi, słuchaj, no od połowy meczu kazaliśmy grać zespołowi na utrzymanie, no bo już strzelanie kolejnych bramek nie dawało sensu, no bo tam stali chłopcy, którzy już mieli głowy spuszczone.
Kolejnych bramek nie miało sensu.
I tak, nie daje to nic tym lepszym, bo nie mają rywalizacji, ale nie daje tym gorszym, bo te dzieci jak mam zachęcić do futbolu, jak pójdą, wyjdą drugie dzieci i ich zleją 20. I to jest w ogóle jakiś bezsens. I nie ma sytuacji, w której...
No dobrze, a możecie jako przedstawiciele środowiska szkolącego, tak? Rzeczywiście szkolącego, pracującego, zapukać, nie wiem, do samego PZPN-u, czy bardziej, rozumiem, Wojewódzki Związek Piłki Nożnej, ale no jest przecież ktoś odpowiedzialny w PZPN-ie, kto się pochwalił tym zniesieniem wyników, w ogóle wbudował wokół tego pewną filozofię, że właśnie dzieci nie można stresować. Mateńko w tym duchu się wypowiadał i tak.
No dojdziemy do tego stresowania.
Ale nie można zastukać do kogoś i powiedzieć, panowie, przedyskutujmy to.
Można, ale Roman, wiesz, jak się stuka do PZPN.
No ciężko jest.
Do PZPN-u zadzwonić nie można. Na pisma nie odpowiadają, na maile nie odpowiadają. No to wiesz, to stukanie jest, wielu ludzi podnosi ten problem. Ja osobiście znowu chciałbym odważnych ludzi. Ja mam nadzieję teraz u nas, tak jak i w Centralnym Związku są w regionalnych wybory. U nas, jak wiemy, nasz gość sprzed jakiegoś czasu, Artur Kolator, startuje i mam nadzieję, że mu się uda wygrać te wybory. Jest to młody, dynamiczny człowiek i mam nadzieję, że on będzie odważny i może on spróbuje.
A czy Wojewódzki Związek nie może swojej regulacji wprowadzić, jeśli chodzi o...
Tam trochę ciężko jest z tego, co ja wiem, natomiast nie będę się wypowiadał, natomiast ja uważam, że jeżeli się chce, można wszystko. Jeżeli się chce, można wszystko i mam nadzieję, że jeżeli Artur wygra, że będziemy mogli na niego mieć wpływ i spróbować to zrobić. Natomiast ja ci powiem, że niestety tutaj znowu jest sytuacja, w której jak z tym przepisem, o którym w poprzednim programie rozmawialiśmy, Z przepisem młodzieżowcu jest sytuacja taka, że są zawsze zainteresowani z tym, jak jest.
O młodzieżowcu.
No bo bardzo często my mówimy tak, nie powinno być wyników i wszyscy tak, bo to dzieci się nie stresują. Pamiętajmy, ile jest klubów, które dobrze szkolą, jest dobrych? Mało. A jak jest najwięcej? Nie będę oceniał, ale najwięcej jest tych przeciętnych, średnich, słabych, tak? Jaki ma reklamę, szczególnie na początkowym stopniu szkolenia, taki klub, który słabo szkoli, jeżeli już w pierwszym roku szkolenia on gra w czwartej lidze? Co on ma powiedzieć swoim rodzicom? Odejdzie mu zaraz, jeżeli będzie grał w czwartej lidze, to mu zaraz...
Czyli ułożenie tego w ligi jakby spowodowałoby,
Znaczy było tak, że zawodnicy, którzy byli wybijający się, widząc, że grają w czwartej lidze, szukali sobie klubu lepszego, tam gdzie by się znaleźli, czyli jak gdyby tam, gdzie są możliwości ku temu. I to było jak najbardziej prawidłowe, bo na tym to polega, żeby najlepsi trenowali znowu z najlepszymi. A teraz tego nie ma. No my gramy wszyscy w tej samej lidze. I pan trener opowiada bajki rodzicom, wszystkim, jak to zabawa, fan i tak dalej, i tak dalej, co się mija z prawdą, bo w pewnym momencie następuje zderzenie. Ja chcę ci powiedzieć tak, że mimo że nie ma wyników, ci chłopcy i tak się stresują, ci chłopcy i tak przeżywają, ci chłopcy i tak wiedzą, jaki jest wynik i tak samo rodzice. Ale teraz doszedł jeszcze jeden element, że kiedyś, kiedy te dzieci były małe, kiedy ta presja była mała, te pierwsze lata się docierały, były zespoły lepsze, zespoły gorsze. Teraz mamy później to. I teraz jest rocznik 2-13, który wchodzi w tej chwili pierwszy raz. Cała runda, która była jesienna, to była runda zdobywania pozycji do lig i dopiero teraz gramy w pierwszej lidze i teraz będzie znowu rywalizacja o Ekstraligę. Ten półrocze, które minęło, to był podwójny stres, bo rywalizacja była starszych już chłopców na późniejszym poziomie, kiedy to się wszystko nie ucierało, jak gdyby po trochu, tak? Nie było, wszystko się buduje powoli, a tu było nagle i stres, ale z drugiej strony było...
że wcześniej nie było wyników, nie były tak istotne, a teraz nagle...
I nagle jest pół roku i wszyscy, tak? A zresztą też było znowu śmieszne, bo ja pamiętam, jak myśmy wygrali swoją w naszym 2-13 grupę w swoich rozgrywkach ligowych i nasz trener potem grał w finałach takich. No to jeżeli my w finałach mieliśmy wyniki po 15-0, czyli nasz zespół, wygrywając naszą ligę, grał ze zwycięzcą innej ligi silnej i wygrał z nim 15-0. To powiedz mi, jaki to jest sens?
No to jest problem w ogóle w takim razie w ogóle jakby ze strukturą tych rozgrywek. No.
No, bo powinny być wyniki od początku. I uczyć też, poza tym to jest też tak, jeżeli gra się bez wyników, no to nie przywiązuje się do tego wagi. Nie ma sędziowania. Trenerzy się, niektórzy to w ogóle się jeździ na mecze, śmieją, potrafią w lidze zaawansowanej nie przyjechać na mecz. No bo nie ma wyników, nie ma czego, no, bo się nie pasuje, nie chce, chorych ma, nieważne, nie wiem, nikt nie wnika w to. Są paranoiczne sytuacje, albo przyjeżdżają ci na mecz i mają, jednego im brakuje. To donikąd nie prowadzi. Jednak wynik powoduje, to jest święto. Mecz piłkarski ma być świętem, w którym dziecko jak gdyby ma nagrodę za swoją pracę. I to jest bardzo istotne i uważam, że nie ma nic złego. Natomiast jeżeli, bo tam były takie rzeczy, że te dzieci stres, że te rzeczy mają. Pierwsza rzecz stres. Stres pozytywny jest niczym złym. Wychowanie bezstresowe jest złym, dlatego że jeżeli stresowo wychowujemy, to w pewnym momencie ten kapelusz, którym ochronny mamy nad tym zawodnikiem, dzieckiem jest zdejmowany i on nieprzyzwyczajony do narastającego wraz z wiekiem stresu, nagle dostaje gonga.
Bo tak czy inaczej wkroczy w
Bo tak to inaczej, to nie unikniesz tego.
którę wynikową.
Bzdura. Więc jest drugi rodzaj też stresu, chorych trenerów i rodziców. Ale to można działać w inny sposób, bo to mogą być kary na trenerów. Bo tam były takie argumentacje, że tam wystawiali zawodników nie takich, podstawiali. No dawać kary. No to mniej więcej, przepraszam cię bardzo, jakby dawać każdemu mężczyźnie karę, że jest potencjalnym gwałcicielem. Wiem, że to może jest głupi przykład, no ale no nie można. To tak samo nie można karać dobrze szkolącego klubu, że chce wygrywać, dlatego że jakiś trener w jakimś klubie wystawił podstawionych zawodników i jeszcze na nich krzyczał.
No tak. No, czyli trzeba burzę mózgów na poziomie czy Wojewódzkiego Związków Piłki Nożnej, czy no, samego PZPN-u być może.
A hipokryzja. Hipokryzja.
Hipokryzja, jeśli chodzi o brak wyników.
Miałem dojść do tego. No jaka jest hipokryzja? Ja uważam i zawsze to uważałem, że najlepszą rzeczą jest system. Zły system. Nie do końca dobry, ale system. Systematyczna praca w jakimś określonym porządku zaprowadzi nas dalej niż chaos. I ja mogę się nie zgadzać z wieloma ludźmi. Sporo mam takich ludzi, ale widzę, że mają jakiś pomysł na to, co robią. To jest tak jak mniej więcej z tym szkoleniem w klubach, że jedni grają 4-4-2, jedni 3-5-2, śmieją się jedni z drugich, nie powinni. Niech każdy ma swoją drogę. Niech ta droga udowodni. No ja rozumiem, że pomysłem osób odpowiadających za system szkolenia młodzieży w naszym kraju jest brak wyników do określonej kategorii wiekowej. Jestem w stanie to zrozumieć. To dlaczego ci sami ludzie organizują turnieje, w których występują zespoły, w których są wyniki i organizują turniej 1 na 1 dla najmłodszych dzieci, w których są wyniki. W tych dwóch turniejach, ponieważ bardzo często to jest tak, że liga rozkłada się. Mamy ligę, przegramy, wygramy. Turniej jest czymś niesamowitym. Ci ludzie się przygotowują, jeżdżą, tam są głosy, dzieci płaczą, zdjęcia, przegrywają, a jeszcze przegrywają, bo nie są przyzwyczajone w lidze do rywalizacji. Mają zdjęty ten stres, więc jadą na taki turniej. A już w 1 na 1 to, co wymyślono, to jest dla mnie kryminał. Po pierwsze, piłka nożna nie jest grą 1 na 1. Ktoś sobie wydumał, że my musimy nauczyć się dryblować piłkarzy i wymyślił ten turniej. Tak jak znowu też przytoczę kolejny raz, za często może, ale mądre słowa w programie z Darkiem, co Darek powiedział, no ktoś albo umie, albo nie. Jeżeli nie umie, to nie będzie dryblerem. W związku z tym robienie czegoś, co ma być tylko 1 na 1 i stymulować to, to wcale nie stymuluje, a wywołuje niesamowity stres. Stres i wykończenie dzieci, bo to są dwa elementy, to trzeba o tym powiedzieć. Pierwsza sprawa jest taka, są eliminacje w klubach i najpierw eliminuję w klubie i klub desygnuje zawodników na turnieju. Myśmy się długo zastanawiali i myśmy nie chcieli w tym brać udziału, ale nasi rodzice nas Może nie zmusili, bo w naszym klubie rodzice nie zmuszają, ale widzieliśmy, jaka jest presja od nich, że jak my zabierzemy im tą możliwość, że oni chcą rywalizować, chcą się pokazać. No dobrze, zrobiliśmy tę eliminację. I się nagle okazało, że wcale nie powygrywali chłopcy, którzy są najlepszymi dryblerami, bo nie wytrzymali tego psychicznie. Były lamenty, płacze, a chłopiec, który był całkiem przeciętny, ale na przykład farta miał w danej sytuacji trochę więcej tego szczęścia, silniejszy, silniejszy i wygrał.
Umie może też się zastawić,
Potem znowu to samo było w tych finałach. No dramat. I teraz znowu wracamy do wcześniej rozwijających się chłopców, gdzie w tych młodszych kategoriach, jeżeli w późniejszym ktoś jest rok różnicy biologicznego rozwoju, nie jest tak dużo, bo procentowo jest to zmniejszone. Jak ktoś ma 7, 8 lat, 9 i rok różnicy, to jest przepaść. No i teraz te turnieje to widział w tak długim czasie, jakim jest pojedynek 1 na 1 o takiej intensywności, dribbling na boisku. No dribbling to jest raz, dwa, trzy, dziękuję, koniec, 30 sekund, a nie przez 3 minuty na wysokiej intensywności. Z tego co wiem, były przypadki w różnych eliminacjach karetek, które przyjeżdżały do dzieci, wymiotów, które wymiotowały, które zasłabły, ponieważ dziecko tak chce, tak bardzo może, że jedzie to już na procesy beztlenowe wchodzi i w pewnym momencie pada, bo on chce wygrać.
czyli taki stres ekstremalny, bym powiedział.
Ekstremalny, fizyczny i psychiczny. I to jest ta właśnie hipokryzja. Ci sami panowie chcą zdjąć ten stres, zdjąć, albo w jeszcze większy sposób.
A zarazem budują go w...
Nie trzyma się to dla mnie totalnie kupy. I ja osobiście uważam, że zmiana tego przepisu pogorszyła jakość szkolenia w znaczący sposób, zaburzyła system i długo trzeba będzie znowu wracać do tego. Ja pamiętam, jak bardzo poprawiły się wyniki, wydolność chłopców, kiedy wprowadzono obniżenie tego wieku. Bo był taki moment, ja nie chcę już skłamać, 10 lat temu, nie będę już sięgał, trzeba by sprawdzić, właśnie, że w dół posunięto. Jak wtedy niesamowicie właśnie to ułatwiło. Zespoły zaczęły się wcześniej zgrywać, wcześniej grać w lidze. Ta jakość poszła od razu do góry, a myśmy to odcięli w imię jakiegoś stresu. Ja też chcę powiedzieć jedną rzecz, że ja mam wrażenie, że ktoś, kto podejmuje decyzję, nie może tych ich podejmować w zakresie tylko i wyłącznie wiedzy, którą ma. Człowiek, który podjął tą decyzję, a wiemy, o którym rozmawiamy, jest z regionalnego związku leżącego na skraju naszego kraju, mającego bardzo mało klubów, bardzo mało zespołów. Tam bardzo często ciężko jest rozgrywki zrobić w najmłodszych kategoriach wiekowych. I on przez pryzmat doświadczenia z wąskiego zakresu podejmuje decyzję.
Zabrakło mu szerszych konsultacji nawet choćby.
Tak, bo tam nie było konsultacji, bo tam była decyzja i od razu. Czyli raz, że bardzo szybko, a druga chęć pokazania się, że zmieniamy decyzję, a druga, no ja cały czas będę powtarzał, że jest wielu beneficjentów tego systemu, klubów małych, średnich, którzy mogą sobie utrzymać w jakimś czasie zawodników, rodziców w pełnej kontroli, że oni są doskonali, bo później to dopiero wyjdzie.
Czyli chęć pokazania się.
A my powinniśmy tworzyć system nie dla pewnych klubów, tylko dla dobra piłki nożnej. Dla dobra piłki nożnej jest zgromadzenie najlepszych zawodników w najlepszych klubach i rywalizacja od początku. Jak ktoś nie ma psychiki do tego, żeby grać wyczynowo i rywalizować, to niestety odpadnie prędzej czy później. I zdejmowanie mu fikcyjnego stresu donikąd nie prowadzi.
Takie są wnioski prezesa Delty Warszawa Andrzeja Trzeciakowskiego w programie Football od juniora do seniora. Bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Zasubskrybujcie kanał Delty Warszawa, zalajkujcie materiał, jak się spodobało. Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Dziękuję.